Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno się nie pojawiał, bo miałam problemy z internetem. Mm. No i tak to. Możecie powiedzieć o sobie moim swoim przyjaciołom, więcej subów, więcej filmów. Do rzeczy. Zostawcie lajka. Jak zwykle, jeśli nie jesteś moim subskrybentem, zrób to, będziesz na bieżąco. Łapki w dół nie chcę, bo wtedy nie, w ogóle nie będzie filmów, nigdy się nie pojawią. Uff, bo teraz to i tak dłużej mi chodzi. To jest taki może filmik informacyjny trochę, ale też długo teraz nie będę się pojawiać, bo jakby muszę trochę podpracować z szkołą za miesiąc, jak będzie. No, dziesiątego października. Obiecuję wam. Przyrzekam na słowo, chyba że będą chociaż dwie łapki. To wtedy na bank będzie. Obiecuję wam na słowo. Teraz z sercem. Więc pamiętajcie, zostawcie lajka. Jeśli nie jesteś subskrybentem, zostaw suba. No jak oczywiście może powiedzcie o mnie swoim znajomym, będzie więcej filmów. No i na razie.